Witam. Dzień czwarty. E, piąty już.
Piąty już. Piąty już niestety.
Piąty. No i tak mamy praktycznie non stop, jak widać. Raz z góry, raz na dół. A czasami jeszcze grać. A to nasz kolega Pingwin. Na... Teraz jest pod obstrzałem gradu. Tak to wygląda. Nie oszczędza nas. Tak na razie. Cały czas walczymy. Z Hornu pewnie nici, tak? Kapitanie? Z Hornu nici tym razem, teraz.
Tak, Horn musieliśmy odłożyć, jest regularna dziewiątka, nie do podejścia, idziemy na Antarktydę, bo na Horn moglibyśmy dwie, trzy doby sztormować i, i nie dojść, nie mamy tyle czasu. Ale jesteśmy dobrej myśli, chcemy to zrobić w drodze powrotnej. Może Neptun będzie łaskawy i pozwoli nam to zrobić. Trzymamy się.
I, I to na razie z tej relacji. Następna przekażemy w następnych dobrych okolicznościach.